Witam, w tym odcinku pokażę prace nieskończone w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oraz nowe starty. Na pierwszy rzut idzie mój największy w tej chwili obraz, czyli bzy. I są one moją zmorą. Są piękne, ale nie mam do nich serca i nie mogę ich dokończyć. Mam zrobione około pięćdziesiąt procent. Wczoraj troszeczkę zaczęłam haftować i mam nadzieję, że codziennie, po troszeczkę, po troszeczkę będę je wykończać. Zostało mi tak naprawdę sam dół pracy. Te kolumienki tu i te płytki, tak? Jestem powiedzmy, że mniej więcej w tym momencie. Tak, tutaj to, to, to. Ogólnie sam obraz bardzo mi się podoba. Nie jest on zbyt duży. Szywanie go jest dla mnie naprawdę nie, nieprzyjemne. Nie mam do niego serca. Nie mogę po prostu usiąść i go jakoś tak, nie wiem, tak jak każdy inny wzór, po prostu wyszywać. Ma on wymiary w krzyżykach dwieście trzydzieści na sto siedemdziesiąt, więc no nie jest jakimś wielkim <laughs> haftem. Wyszywam go na oryginalnej tkaninie, która była dołączona do zestawu. Jest to czternastka. Tutaj mamy wymiary, które powinny nam wyjść po odszyciu. Nie wiem, co to jest za mulina, ale wygląda ona w ten sposób. Mamy dwie banderolki i tu jest napis jakiś Bestex. Cokolwiek to znaczy. Jest ona taka sznurkowa bardziej. Może dlatego mi się tym niezbyt dobrze wyszywa. Mamy tutaj normalnie numerację. I te krzyżyki też nie są takie ładne. Mam wrażenie, że są takie górki i dolinki. Może też dlatego jest mi ciężko to wyszywać. Nie potrafię powiedzieć, dlaczego takie mam opory co do tego haftu. Ale tak, to jest pierwszy haft, który mi został z poprzednich lat, bo zaczęłam go w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Więc leży i leży i leży i nie mogę go skończyć. Więc można już go nazwać mianem ufoka. Tak.
Chcę codziennie, kiedy jest dzień hafciarski, kiedy mam okazję, wyszyć chociaż troszeczkę. Kolejnym projektem, którego nie ukończyłam w tamtym roku, jest Czarodziejka z Marsa. Jest to zestaw na drukowanej kanwie i jest to kanwa jedenastka. Wymiary tego haftu to sto cztery krzyżyki na trzysta czterdzieści dwa krzyżyki. W obecnej chwili mam nie za dużo, dlatego że w tym rejonie, gdzie są te piękne ornamenty, jest niezła, no nie mogę powiedzieć pikseloza, ale chodzi o to, że krzyżyki są dość daleko od siebie odsunięte i mm, mam dylemat, czy przeciągać nitkę, czy po prostu ją zakańczać i robić po jednym krzyżyku. Jeżeli przejdę przez ten trudny dla mnie kawałek, to jak widać nawet tutaj na tym e, obrazku, już później nie będzie takich zróżnicowanych kolorów, bardziej będą większe połacie i będzie się wyszywało prościej. Nawet już tutaj widać, a propos włosów, jest dużo więcej jednego koloru. Wszystkie nici mam w zestawie. Troszkę mnie przeraża, że jest to aż jedenaście C T, ale z drugiej strony taki jest zestaw. Mogłabym go zmienić na inny, na inną tkaninę, ale postanowiłam wyszyć to na tym. Zobaczymy, jak to będzie kiedyś wyglądało, bo w obecnej chwili w ogóle nie pracuję nad tą pracą. Zostawiłam ją na boku. Jest cały czas naciągnięta na rameczkę małą i zobaczymy, co z tego będzie. Chciałabym ją ukończyć, ale podejrzewam, że nie w tym roku. Z tej serii są jeszcze inne czarodziejki. Wybrałam czarodziejkę z Marsa, ponieważ jest to moja ulubiona czarodziejka. Ten nadruk, który jest tutaj, też no, pozostawia bardzo wiele do życzenia. W ogóle sam wzór graficzny jest przeogromny. I na takim bardzo śliskim, dziwnym materiale, prawie jak na folijce.
Tak, także wzór jest ogromniasty. I zastanawiam się, czy po prostu nie zrobić czegoś takiego, żeby zacząć od dołu. Przewinąć ramkę i zacząć od dołu, bo tutaj jest po prostu dużo łatwiejszy e, kawałek. Kolejną pracą jest list w liściach. E, tak sobie nazwałam ten projekt. Jest to kanwa osiemnaście C T, jest to cały zestaw razem z tkaniną, z nićmi, z igiełką. E, jest tu dużo blendów. E, w obecnej chwili mam tylko kawałeczek. Ta ciemna plamka to jest ten liść, e, więc naprawdę mam tylko kawałek i też na razie go nie haftuję, ale zamierzam go na pewno skończyć w tym roku. Kolejny projekt to samochody. Wyszywam to na kanwie dwadzieścia C T w kolorze tytoniowym jedną niteczką. Brakuje mi czwartego samochodziku. Ten zestaw zaczęłam we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc już troszeczkę ze mną jest. Brakuje mi jednego auta. Tych samochodów pojawiło się dość sporo, jak tutaj widać. I ja zdecydowałam się na ten i jest on w gazecie. Kram z robótkami, dodatek specjalny i jest on na miesiąc wrzesień. I postanowiłam, że ten czerwony samochód Fiat sto dwadzieścia pięć P na tle wiejskiego domku będzie znajdował się tu. Także już mam ustalone, co chcę haftować. Teraz tylko zebrać nici i do dzieła. Muszę przyznać, że wybór samochodu, który będzie znajdował się jako czwarty, nie jest prosty, dlatego że tych samochodów naprawdę jest sporo. I powiem szczerze, że każdy z nich ma coś w sobie. Jeżeli chodzi o kolory, które są na tym hafcie, to tło, czyli te całe szarości i beże, są zgodne z legendą, bo są to kolory Ariadny, które posiadam w swoich zapasach, a reszta, czyli samochód, są dobierane według mojego uznania.
Podejrzewam, że gdybym o tym nie powiedziała, to raczej dużo osób by się nie zorientowało. Te osoby, które to wyszywały, myślę, żeby zobaczyły dużą różnicę. I uważam, że wybór tkaniny, na której są wyszyte te samochody, jest błędem. Wydaje mi się, że na tkaninie białej lepiej by się prezentowały. Ale jak już mam trzy, to jeszcze wyszyję czwarty i będzie gotowe. W sumie na początku myślałam, żeby zrobić z tego poduszkę, ale szczerze trochę mi szkoda, bo mm, są to dość małe krzyżyki. Jak już wspomniałam, jest to kanwa dwadzieścia C T. I uważam, że po prostu szkoda z tego zrobić poduszkę, żeby, wiadomo, byłaby to poduszka ozdobna, ale mimo wszystko, tak, jest tutaj dużo pracy i podejrzewam, że zamiast poduszki po prostu wrzucę to do szuflady, tak jak reszta moich prac. Kolejną rzeczą jest mm, poduszeczka z koralików. Niestety dalszego rządka koralików już nie przyszyję, dlatego że po prostu brakuje mi miejsca na tej tkaninie. Koraliki są niewymiarowe, bo są zakupione w, chyba w Action, w Tedim, coś w tym stylu. I one są, jak widać, jedne są większe, drugie mniejsze, jedne są bardziej wypukłe. I tu już po prostu kolejnego rządka nie przyszyję, już mi się po prostu nie, nie zmieści. Więc postanowiłam, że zrobię tutaj obrąbkę, to przyszyję od drugiej strony, a tutaj jakiś inny materiał. Nie wiem, jak to będzie, bo ja i szycie na maszynie hmm, nie za bardzo się lubimy. Nie mam takiego zmysłu, ale coś z tym trzeba zrobić, bo zostało. Szkoda byłoby to po prostu wypruć, wyrzucić. Hmm. Tym bardziej, że tak, koraliki, on, mówię, one nie są e, fajne pod względem takim, że, że są różnej wielkości, ale ogólnie ładnie to wygląda. I chciałabym kiedyś zrobić poduszeczkę z koralików, ale z koralików dobrej jakości. Przyszywałam to po kolei, każdy koralik po kolei, nie kolorami, tylko po kolei, nitką Ariadna Titan sto, którą polecam, ale powinny być krótkie kawałki, bo inaczej się rozdziela.
Tak. Kolejnym projektem, którego nie ukończyłam w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jest moja letnia dziewczyna. I czwartego stycznia bieżącego roku ją skończyłam. Wyprałam, wyprasowałam, cały nadruk pięknie zszedł, bo to była kanwa z nadrukiem. I jestem zadowolona. Wyszła naprawdę ładnie. Kanwa czternaście, dwie niteczki. Fajnie wyszło. W momencie, kiedy wyszywałam, miałam wrażenie, że tego żółtego koloru jest tutaj bardzo dużo, ale po odszywie uważam, że jest go naprawdę tyle, ile powinno być. Są jeszcze inne dziewczyny z tej serii, które też mi się podobają, ale nie wyszyję ich, ze-, przynajmniej nie w tym momencie, z jednego podstawowego powodu. Te wszystkie wzorki, które tutaj są, to była masakra. Po prostu tam krzyżyk i koniec nitki, krzyżyk i koniec nitki. Pomimo że wyszywam już kilka lat, nie lubię takiego czegoś. Męczy mnie to w momencie, kiedy mam to na ramie i muszę tę ramę odwrócić za każdym razem, kiedy chcę um, zakończyć nitkę, bo ja nie zakańczam na prawej stronie y, takich haftów, tylko na lewej i mnie to bardzo męczy. Dlatego y, źle zrobiłam, że zostawiłam prawie wszystkie ornamenty, te wzorki na sam koniec, bo naprawdę się nieźle przy tym namęczyłam. Cieszę się, że jest ona już skończona. Jest dość duża. I tak chcę pokazać, jak wygląda tył a propos tych właśnie moich... Mm, to wygląda po prostu jak gniazdka, tak? Postanowiłam, po zobaczeniu, ile mam jeszcze nici, postanowiłam, że nie będę po prostu robić krzyżyka i e, zakańczać nitki, tylko po prostu przeciągałam nitkę i wygląda to bardzo nieestetycznie, niechlujnie. E, Tak samo tutaj, tak, przeciąganie. W momencie, kiedy ja mam pojedyncze krzyżyki brązu, no to mogłabym zakańczyć nitkę za każdym razem, a ja tego nie robiłam, tylko ją przeciągałam. Więc tak to wygląda. Jestem zadowolona z efektu. W obecnej chwili nie planuję kolejnych z tego typu, pomimo że mi się bardzo podobają. W tym projekcie zmieniłabym wygląd kwiatków w koszyczku, ponieważ moim zdaniem wyglądają jak zgnite. Powinno tam być więcej jaskrawych kolorów, a nie jakiegoś tam Nie wiem, co autor miał na myśli, ale to bym zmieniła. Oraz te ornamenty. Te jeszcze jakoś, jakoś się wyszywało, nie było aż tak najgorzej, ale te. Tam jest naciapane, tam jest za ciemno. E, bardzo mi się podoba napis, który jest taki... Te kolory dużo z siebie się nie różnią. A jest takie ombre, że to mi się podoba. Ten bucik. Tak, to jest bucik. Jest za ciemny, nie widać go. Mm. E, tutaj ten drobny paseczek, który jest poprowadzony, fajnie nadaje takiego uroku, takiej delikatności temu haftu. No, tyle mam do powiedzenia na ten temat. A teraz, także to jest mój pierwszy finish w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Teraz przejdę do nowych startów. Jak widać, w tym momencie królują koty. Yy, I tak, dwa koty mam już zrobione i coś powiem na ten temat. To znaczy, ten kot, ten rudo-brązowy, to jest w ogóle zestaw em, zakupiony w jakimś małym chińskim markecie, w jakimś miasteczku malutkim. Em, I to była kanwa z nadrukiem, bez wzoru graficznego, e, z kolorami na kanwie, które po prostu no nie, nie byłam w stanie rozróżnić. Piątka, dziewiątka, szesnastka i siedemnastka. Teoretycznie one się różnią odcieniem, ale na tej kanwie nie było to widoczne. Kolejna rzecz to taka, że nadruk był tak źle zrobiony, że był przesunięty o pół kratki. W dół. Czyli w momencie, kiedy zrobiłam krzyżyk, to albo u góry wystawał kawałek tego koloru, albo na dole. Pokażę, o co mi chodzi. Nie wiem, czy tu będzie widać. Hmm. Chyba będzie. Tu. Tu są brązowe i białe. Na tych białych jest do połowy pod spodem brązowy nadruk. I wyszywało się to trudno. Kot wyszedł niezbyt fajny, nie za bardzo mi się podoba, ale już go wyszyłam. I kolejna sprawa to taka, że ten haft jest wyprany. A jak widać, nic nie zeszło. I to nie zejdzie.
Chcę z tego zrobić poduszkę, bo tego w ogóle jest mi nie szkoda. Pobawię się troszeczkę tkaninami, maszyną do szycia i coś spróbujemy tutaj wy-, wykombinować. Nie podoba mi się ten kot, jak wyszedł. Sporo pracy mnie to kosztowało. Jak zaczęłam go wyszywać od tego ucha i szłam w dół, to tak myślałam, tak wyszyłam jedno ucho, myślę, nie no ja, ja to zostawię, ja to kopnę w kąt, nie będę tego robić. Ale później pomyślałam, jeżeli ja tego nie dokończę, to to zostanie w szufladzie i już nigdy, nigdy tego nie wezmę do ręki. Więc pomęczyłam się kilka dni z tym haftem. W momencie, kiedy wyszywałam ten haft, nie ruszałam nic innego, czyli takie trochę mm, kara dla mnie za to, że jestem za bardzo łakoma na jakiekolwiek inne zestawy do haftu z nieznanego pochodzenia. Mam za swoje. Mam jeszcze kilka innych haftów e, z tego samego sklepu i się boję je otwierać. Boję się, co tam jest. Widziałam, że w jednym zestawie nie ma muliny, tylko są nitki jak do szycia na maszynie albo do szycia ręcznego. Ale tak to jest. Jak się coś zobaczy, weźmie się do koszyka, nie przyjrzy rachu ciachu. Ten zestaw kosztował chyba dziewięć złotych z muliną. O dziwo mulina była dobrej jakości. Nie miałam z nią żadnego problemu. Nie plątała się, nie rwała, nie mechaciła, nic się z nią nie działo, więc akurat za mulinę do tego zestawu nie mogę narzekać. I a, a propos muliny do tego zestawu, to powiem, że ten zielony kolor to jest ten zielony kolor. Zostało sporo, więc postanowiłam wykorzystać. Zostały mi jeszcze dwie niteczki tego koloru, także super. Yy, zapas był. Także to tego potworka zrobimy poduszkę. Siup. Tak, ten zestaw. Ten zestaw jest z gazetki. Krem z robótkami, dodatek specjalny na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I są tutaj zakładki.
Właśnie, z kotem, z pieskiem i z króliczkiem. Ja wybrałam kotka, bardzo mi się on podoba i uważam, że w odszywie wyszedł naprawdę fajnie. E, tak jak ja to lubię, czyli kolory dobierałam sama. Uważam, że mm, ta jego twarzyczka wyszła bardzo fajnie. E, pomimo, że są e, drobne odcienie, to no widać, tak? E, podoba mi się, po prostu mi się podoba, więc to będzie zakładka. Jest to na plastikowej kanwie. Wyszywałam to dwa albo trzy dni, także szybciuśko. Także mamy dwa kotki. Kolejnym kotkiem to postanowiłam zrobić kota z firmy Riolis i jest mm, on na kanwie czternaście C T. Mam już troszeczkę zaczęte. Yy, I to nie są zwykłe nitki. To są, znaczy to nie jest zwykła mulina, tylko to są takie niteczki pojedyncze i one są takie puchate. Widzicie, jak odstają te włoski? Myślałam, że będzie się wyszywało nimi źle, że będą się puszyć właśnie, a okazało się, że wyszywanie nimi jest przyjemne. Są takie mięciutkie, e, krzyżyki fajnie się układają. W obecnej chwili nie mam żadnych problemów z nimi. I na razie mam tylko tyle, tak? Różyczka tutaj też. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także ten kot, kolejny kot. Także to jest mój trzeci e, start. I mam jeszcze taki malutki, malutki zestawik, który otrzymałam jego gratis za zamówienie prenumeraty. E, dwa małe kaktusiki. Wyszyłam to dosłownie w ciągu jednego dnia. Szybciutko. Jak widzicie, kanwa nie jest biała, tylko jest taka lekko mm, kremowa. Praca naprawdę szybka. No nie mogę powiedzieć, żeby była jakoś przepiękna. Ym, ale nie jest najgorzej. Mam do tego ramkę. Ramka zwykła, drewniana. I teraz już będę patrzeć, gdzie jest ym, dziurka do powieszenia. Tak, żeby była na górze. <laughs> Także tyle. Mam jeszcze w planach inne prace, ale no nie wszystko naraz. W obecnej chwili wyszywam tego kota i bzy. Także to jest mój główny cel, żeby to dokończyć. Myślę, że z bzami będę walczyć długo.
No dobra, to chyba wszystko w tym filmiku. Pomalutku sobie tam coś będę dziabać. Życzę wszystkim udanego weekendu i dużo czasu na krzyżyki. Pa!